To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem I straszno, i śmieszno. Kłótnia Elona Muska z Donaldem Trumpem pokazuje, że internet wyprzedza dyplomację. Publiczna kłótnia Elona Muska z Donaldem Trumpem to nie tylko medialny spektakl, ale też sygnał, jak bardzo media społecznościowe zmieniły reguły gry w polityce i gospodarce. Gdy jeden tweet potrafi wywołać rynkową panikę, realną władzę coraz częściej mają ci, którzy potrafią ją skondensować do dwustu osiemdziesięciu znaków. Ostatni konflikt na linii Trump-Musk nie jest więc tylko osobistą potyczką dwóch wpływowych mężczyzn. To znak czasów i przestroga. Gdy emocjonalne reakcje wąskiej grupy opiniotwórczych osób są amplifikowane przez media społecznościowe, konsekwencje dla rynków i geopolityki mogą być natychmiastowe, a często trudne do odwrócenia. Polityka w czasach X. Social media nie tylko przyspieszyły obieg informacji, one całkowicie przedefiniowały relacje między polityką, mediami a społeczeństwem. To, co kiedyś było wewnętrzną rozgrywką elit, dziś jest przedmiotem publicznej debaty, memów, sond i viralowych komentarzy. Elon Musk, właściciel platformy X i jednocześnie kluczowy gracz sektora kosmicznego, motoryzacyjnego i energetycznego, posiada dziś zasięg porównywalny do największych mediów, a przy tym nie podlega ich regułom. To, że jego jedno zdanie potrafi obniżyć wycenę Tesli o czternaście procent, mówi wiele nie tylko o sile jego marki osobistej, ale też o kruchości współczesnych rynków. Jeszcze ważniejsze, pokazuje, jak łatwo emocje i osobiste urazy mogą dziś wpływać na decyzje gospodarcze i polityczne. Gdy emocje rządzą rynkiem, przypadek Muska i Trumpa to także przypomnienie, że, jak mówi stare porzekadło, jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to zwykle chodzi o pieniądze. Krytyka wielkiej, pięknej ustawy budżetowej przez Muska mogła mieć źródło w realnych obawach o finanse państwa, ale równolegle godziła w interesy Tesli, która traci preferencje podatkowe. Odpowiedź Trumpa była równie polityczna, co osobista, bo jak wiadomo, każdy, kto podważa jego decyzję, staje się automatycznie zagrożeniem. Obie strony mają tu wiele do stracenia. Muskowi zależy na utrzymaniu kontraktów federalnych dla SpaceX i dalszym wpływie na politykę technologiczną U S A. Trumpowi zależy na budowie wizerunku lidera, który panuje nad wszystkim, nawet nad byłymi sojusznikami. Z tej gry nie zniknie ani ideologia, ani ekonomia, ale nie sposób nie zauważyć, że to właśnie pieniądze stanowią tu wspólny mianownik. Polityk to też człowiek i nie zawsze najlepszy szef H R. Cała sytuacja ujawnia jeszcze jedną, mniej oczywistą prawdę. Politycy, niezależnie od skali wpływów, nie są nieomylni w dobieraniu współpracowników. Musk był niegdyś bliskim doradcą w administracji Trumpa, odpowiadał za cięcie wydatków i reformę agend rządowych. Dziś, zaledwie kilka tygodni po odejściu, publicznie podważa sens reform, które współtworzył.
To stawia pytania nie tylko o lojalność czy motywację, ale też o kompetencje w zakresie przywództwa i zarządzania relacjami. Społeczeństwo, coraz bardziej świadome, coraz lepiej poinformowane, ma prawo oczekiwać, że liderzy będą nie tylko skuteczni, ale też odporni emocjonalnie i odpowiedzialni. I że będą otaczać się ludźmi, którzy w trudnych chwilach nie będą działać impulsywnie. Nowy porządek informacji. Nie wszystko w tej historii jest negatywne. Era mediów społecznościowych niesie też istotną korzyść. Trudniej dziś coś ukryć, zmanipulować lub zamieść pod dywan. Nawet jeśli Elon Musk nie zawsze formułuje swoje wypowiedzi w sposób wyważony, to jego działania i słowa stają się natychmiastowym przedmiotem debaty publicznej. To z kolei wymusza większą przejrzystość, zarówno po stronie biznesu, jak i polityki. Jednak z drugiej strony, świat reagujący na emocjonalne wpisy miliarderów w czasie rzeczywistym to świat nieprzewidywalny. Ustawy o miliardowych skutkach gospodarczych, kontrakty kosmiczne czy stosunki międzynarodowe nie powinny zależeć od impulsu, z jakim ktoś naciska „opublikuj”. I choć Musk wycofał się z groźby uziemienia kapsuły Dragon, a Trump próbował załagodzić spór, rysa na zaufaniu i wartościach rynkowych pozostała. Potrzebujemy nowego języka i nowej dojrzałości w komunikacji publicznej. Bo choć media społecznościowe otworzyły obywatelom dostęp do informacji i skróciły dystans do władzy, to równocześnie zatarły granice między decyzją państwową a osobistą urazą. A to niebezpieczne.